Tylko ostatnio tak się schlałem z kolegą, że to po prostu szok. Kojarzycie Marka?
Tak.
No tak, tak, tak.
W ogóle tak on się zażygał.
O, proszę, proszę. Siemano, Antoni. Widzę, że nam po herbatce przyniosłeś, a nie jednak kawce. Co tam, częstujcie się. Macie ochotę na jakieś ciasteczko?
Nie, raczej nie. Jesteśmy na diecie.
Mm, czyli pizzy też nie chcecie?
Nie, dzisiaj nie.
Szkoda, Antoni na pewno by chętnie poleciał, jeszcze zapłacił, prawda, Antoni? No. No to co, drętwa ta atmosfera. Może trochę się zabawimy, może jakiś striptiz, co, Antoni?
Tak, mo może striptiz.
Fu, przecież to stary dziad.
Antoni przecież uwielbia być nago.
No nie.
Ja bym taki striptiz obejrzała w sumie.
No, słyszałeś, Antoni. To to dawaj.
Chyba zwariowałeś, jeśli myślisz, że się przed wami rozbiorę.
Tak? A może twojej żoneczce pokażę nagranie, które posiadam? Pokażę, jak potrafisz się zabawić.
Przestań. Przestań.
Co, przestań. Rozbieraj się, ja ci włączę jakąś muzykę, żeby było bardziej profesjonalnie. Dawaj, dawaj, Antoni. No, poproszę o oklaski.
Dawaj. Dawaj, Antoni. Uh. Dawaj!
Nie wstydź się, dawaj, dawaj, szybciej, bo dziewczyny już czekają.
Super. O, patrz!
Dawaj, Antoni, dawaj, dawaj.
O Boże, Antek, czy ty zrobiłeś striptiz przed tymi gówniarzami? Tak bardzo się bałeś tego Mirka? Wysoki sądzie, od razu widać, że to mój mąż jest ofiarą, a nie ten chłopak.
Kobieto, największą ofiarą tutaj jesteś ty.
Słucham?
Może powiesz żoneczce, co tak naprawdę robisz na działkach. Taki stary, taki schorowany, a bzyka prostytutki.
Zamknij się! Nie słuchaj go, kochanie.
Słuchaj, słuchaj, ja też mam fajne nagranie, na którym widać i słychać fajne rzeczy. O tak, Roxy, moja żona nawet czterdzieści lat temu nie była taka sexy.